Zaskakuje też Klara Kowalczyk, 14-latka z Łomianek, która podbija świat kartingu. Miałem o niej, słuchajcie, mówić w marcu. Przeczytałem artykuł wypuszczony przez Łomianki, przez lokalną jakąś gazetę, taką internetową i jakiś newsletter na temat tego, że Klara tam wygrała jakieś wyścigi kartingowe raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty. Mówię, fajnie, ale jeszcze za słabe na Happy Newsa. Myliłem się, bo okazało się, że to był dopiero początek. Klara z każdym tygodniem podbija świat. Dostała się do Akademii F1, do Formuły 1. I to jest jako 14-latka w seniorach F1 Akademii. I właśnie w ubiegły weekend stanęła na podium w F1 Akademii. Czyli po kolejnych 3 miesiącach, 4, mamy Klarę na podium w F1 Akademii. I jak sama mówi, to nie jest jeszcze ostatnie słowo. Miała ciężki wyścig, ponieważ miała w międzyczasie jeszcze wypadek swoim bolidkiem. No i opisuje w różnych, a przeczytałem kilka artykułów o Klarze, kiedy wszędzie pisze, że od dziecka lubiła się ścigać, zawsze chciała być szybsza od chłopaków. Z naszej strony trzymamy kciuki, obyś utrzymała tempo i mam nadzieję do zobaczenia za kilka sezonów.